Top trzy smartwatche w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i nie ma tu Apple Watcha. Na początek Huawei Watch Fit trzy, czyli coś dla Ciebie, jeśli ma być tanio, ale bez utraty funkcji i jakości. Wygląda jak Apple Watch, ale może się podobać. Do tego możesz przez niego rozmawiać, ale także na nim ćwiczyć, a w zasadzie dzięki niemu. Najlepsze zostawiłem jednak na koniec, czyli czytelny i bardzo dobry wyświetlacz AMOLED, a także czas pracy na baterii, który wynosi nawet pięć dni. I mówię tu o realnym użytkowaniu, a nie gdy zbiera kurz. Ćwiczysz? Biegasz? Jeśli tak, to na Twoim zegarku powinien znaleźć się Samsung Galaxy Watch Ultra. Może design nie każdemu przypadnie do gustu, ale za to jest wytrzymały jak tytan i to dosłownie. Możesz go zabrać w góry, bo jest odporny na niskie temperatury, lub nad morze, bo możesz w nim pływać. I nie zgubisz się też w trasie, bo ma ulepszony dwuzakresowy G P S. No i wreszcie zmierzy Ci ciśnienie, saturację, a nawet zrobi E K G. Jest też oczywiście wearOS, więc bez problemu zainstalujesz na nim Spotify, YouTube Music czy inną ulubioną aplikację. No i czas pracy na baterii to solidne dwa dni. Właściwie do dwóch dni, ale to i tak dwa razy dłużej niż Apple Watch dziesięć. dziesięć razy lepszy i dwa razy tańszy od Apple Watcha dziesięć jest Amazfit T-Rex trzy. A dlaczego konkretnie? Otóż byłem w stanie go rozładować dopiero po dziesięciu do jedenastu dniach intensywnego użytkowania. Więc jeśli szukasz smartwatcha z długim czasem pracy na baterii, to nie znajdziesz nic lepszego. Oczywiście to nie jedyna jego zaleta. Do sportu też się nada, szczególnie jeśli lubisz bardziej ekstremalne wyzwania. Do spokojniejszych aktywności też się nada, więc jak lubisz długie spacery, to polecam. Szczególnie, że w moim teście krokomierzy pobił znacznie droższą konkurencję i na dystansie tysiąca kroków okazał się niemal bezbłędny.